E, Przed nami wielki bokserski freak fight, można powiedzieć. Floyd Mayweather junior, e, Conor McGregor. Co myślisz o tej walce?
No, myślę, że zarabią obydwoje dużo pieniędzy.
To wiadomo. Wielu, wielu ludzi z boksu mówi, że to bez sensu, że to nie ma sensu, ale przecież e, skoro tego ludzie chcą, to czemu nie?
Nie no, czemu nie ma sensu? Mówią tak ludzie, którzy zazdroszczą. Tam kolejka do walki z Mayweatherem to jest bardzo duża. Każdy chce tej walki, a tu chłopak znikąd dostał szansę walki z Conorem McGregorem, e, fu, z Floydem Mayweatherem, e, gdzie naprawdę każdy, każdy od takiego, jak każdy piłkarz chce grać w Realu, tak każdy zawodnik chce walczyć z Floydem, nie? To jest równoznaczne tutaj takie dollar signs, nie? Także tak, i poza tym to jest boks, tak? Wszystko się może zdarzyć, nie? Powiem szczerze tak, e, mm, wiadomo, nie uważam, nie sądzę nawet, żeby Conor e, nawiązał jakąkolwiek e, walkę e, z, z Floydem. Nie sądzę, żeby była ona wyrównana, ale mówię, na pewno, na pewno będzie to walka, tak? Będzie chciał, chciał, chciał Conor coś tam udowodnić e, w tej walce. Na pewno jest to inny zawodnik, z którym dotychczas e, Floyd się mierzył, bo mierzył się z bokserami, nie? Te same przyruchy, ten sam styl, głównie z za- zawodnikami mierzył się z Ameryki, którzy mają e, bardzo podobny styl boksowania. Jak na, jak, może Floyd ma to, totalnie inny, ale do pewnego pułapu jest to ten sam. Jeżeli walczysz po prostu z tym samym stylem, to wiesz, znasz te przyruchy i wy, wypracowywujesz sobie to, to, co sobie Floyd wypracował, że potrafi unikać, kontrować i, i wygrywać, tak? I robi to bardzo dobrze, ale tu yy, tak jak ja na przykład yy, mogę to porównać, że przychodzi ktoś z innego sportu sparować ze mną, nie? Na przykład taki Damian Janikowski, nie? Gdzie chłopak jest z innego sportu, nie czuje dystansu, nie czuje, nie czuje, że tak powiem, technik, że może go spotkać jakaś kara, ale potrafi zrobić pewne jakieś takie zwariowane ruchy, których ja nie znam, e, tak, których ja nie znam i potrafi skrócić ten dystans i mnie trafić. Nie? Także e, i, i on chce mnie trafić i nie boi się. I tak samo Conor, i tak samo, i tak samo właśnie Conor, nie? Że on ruszy, wie, że to będzie jego szansa, ma wypracowany nawyk wygrywania, wierzy w siebie, ma bardzo mocną psychikę, yy, co nie? I, i naprawdę może, może jakąś odrobiną szaleństwa zaskoczyć Floyda Mayweathera, także może, to jest wszystko może, nie? Aczkolwiek, no, to jest wybitny sportowiec, mówię tu o Floydzie, to jest wybitny sportowiec. Jedyną, e, jedyną taką lukę, w czym widzę, to jest Floyda wiek i że troszeczkę, troszeczkę pogorszyła mu się praca nóg. I, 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 i może, może sobie, i może tam gdzieś e, Conor, Conor y, y, gdzieś tej szansy, gdzieś tej szansy tam upatrywać. No ale no myślę, że będzie pięćdziesiąt zero, nie? Myślę, że będzie.
No ale tak, Conor będzie szukał mocnych ciosów na pewno, prawda? Będzie chciał, no wiadomo.
Jak, jak każdy walczący, jak każdy walczący z Floydem, to wszyscy szukają mocnych ciosów, a, a kończą z wiatrem, szukają z wiatra w polu, nie?
Właśnie, więc to nie będzie takiego typowego boksu, punktowania, tylko będzie szukał tego ciosu. No a Floyd no, jest świetnie na to przygotowany, pokazał to już nie raz, będzie klinczował. No ja nie, nie wierzę, że coś może mu zrobić, szczerze mówiąc.
No mówię, no, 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 no też nie, ale no, no jest to ciekawe zestawienie. Kiedyś było takie zestawienie Muhammad Ali kontra Antonio Inoki, nie? W Brazylii, fu, w Japonii dawno, dawno temu Muhammad Ali wziął za tą walkę milion dolarów. To tak jakby teraz, to tak jak teraz sto milionów dolarów, nie? <laughs> Także coś takiego, więc... No i to jest główny aspekt, nie? I ja na pewno telewizor włączę i obejrzę tą walkę. Tak samo pewnie ty, tak samo kto inny, więc... A jeśli chodzi o sportowo, sportowo to bardziej interesuje mnie Gołowkin kontra Canelo, nie? To jest taka walka, na którą czekam sportowo, a to jest walka, na którą czekam jako show, nie? Także jako widz jestem nakarmiony.
Ja się tylko boję jednego, żeby nie skończyło się to tak, że Conor zostanie ośmieszony, bo to byłoby też może niedobre dla, dla świata M M A.
Myślę, że skończy się to tak, że Conor, Conor będzie szedł do przodu, a, a Floyd będzie unikał walki, tym samym będzie tak jakby remis, bo, bo Floyd, Floyd, poka- Floyd pokaże, że jest dalej niepokonany, a, a Conor wygra szacunek, nie? Że szedł, że chciał i tak dalej, nie? Myślę, że tak to może wyglądać. Jeżeli, jeżeli nie, <laughs> to będzie słabo, nie? Ale no, no nie wiem, no mówię wam, no Floyd Mayweather to jest wybitny sportowiec, wybitny. Jeden na świecie, nie? Nie ma, nie ma, nie ma opcji. Jedynym naprawdę, jeśli chce zaszokować Conor świat, to może go kopnąć w głowę, nie? Ale no jeżeli to zrobi, to, to nie, <laughs> no to, to nie.
Są zapisy w kontrakcie.
No nie, lepiej, żeby tego nie robił, nie? <laughs> Także
Przekonamy się, jak będzie w sierpniu.
mówię, nie ma co tego hejtować, nie ma co na to się obrażać. Dla mnie Conor McGregor wielki szacunek, chłopak hydraulik cztery lata temu, jeszcze nic, nie, a tu walczy z Floydem Mayweatherem, nie? Fajnie.
Ja też myślę, że hejty tutaj nie mają sensu, bo tak jak na przykład wielu kibiców przybyło do M M A, kibiców M M A powstało, znaczy zrodziło się jakby dzięki temu, że Pudzian się mierzył z Najmanem, prawda, był to freak fight i tak samo na pewno teraz będą nowi kibice boksu i M M A tylko dlatego, że zobaczyli tą walkę.
Na pewno. Że walczymy taką walkę. I powiem szczerze, że bardzo mnie interesuje undercard tej gali, bo tam widzę, że i Stipe Miocic, i Anthony Joshua, jakieś takie są zaczepki, może coś i bardzo bym chciał zobaczyć Roy Jones junior z Andersonem Silvą. No, są ludzie na obecnym etapie kariery i fajnie stylowo zestawienie by to wyglądało. Tam widziałem Adrian Broner rzuca wyzwanie Nate'owi Diazowi, także naprawdę Jako taki widz, to chciałbym zobaczyć takie ostre hooki, nie? I to byłoby właśnie, gdzie już wyczerpujemy powoli limit zestawień i walki mistrzów z mistrzami. Wyczerpujemy, widz ciągle chce czegoś nowego i dla mnie to jako widza to będę oczy miał otwarte jak pięć złotych, jak będę to oglądał całą galę, nie? Całą.
To jeszcze dajemy do tego Jana Błachowicza z Tomaszem Adamkiem, bo Janek chciał się zmierzyć z Tomkiem. Co myślisz o takiej walce?
O, myślę, że jeśli... Nie no, czemu nie? Fajnie. Nie, Jan Błachowicz, no wiadomo, gdzieś na papierze to jest, to jest słabszy bokser niż Tomasz Adamek, ale to jest wojownik, nie? Także tak samo jak Conor z Floydem, nie? Jeżeli ktoś to podchwyci i ktoś to wypromuje i, i obydwoje panowie na tym zarobią, no to fajnie, też to obejrzę. Też to obejrzę, jestem za, nie? Także czemu nie? Każda walka w formie stojącej mi się podoba. Nie, także, także jestem za.
Dzięki. Dzięki serdecznie.
No, dziękuję bardzo. Pozdrawiam.